Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś list miłosny od tej osoby. Na wstępie chciałam Was bardzo przeprosić, bo w trakcie czytania nie podłączyłam mikrofonu do telefonu i niestety troszeczkę dźwięk jest w oddali, ale czytanie jest takie sympatyczne, takie według mnie życiowo wartościowe i zresztą sami zobaczycie, że nie chciałam już niczego więcej poprawiać ani niczego zmieniać i serdecznie w takim razie zapraszam do tego czytania. Przy okazji zobaczycie, że <laughs> to wcale nie jest wszystko takie proste, jakby się wydawało. Ja za każdym razem jestem naprawdę zdenerwowana, a przynajmniej może nie zdenerwowana, ale mam na prawdziwą tremę i w związku z czym będziecie mieli okazję zobaczyć, że nobody's perfect. <laughs> I w takim razie serdecznie zapraszam do czytania.
Pomyślcie, od kogo planujecie albo liczycie na list miłosny, albo jeżeli nie liczycie, to chcielibyście się dowiedzieć w razie czego, co w takim liście mogłoby być zawarte. I zaczynamy. Chciałam również przypomnieć wszystkim, że nasze spotkania i czytania są bezterminowe. Oznacza to, że każdy filmik jest aktualny dla Ciebie na dany moment. Czyli to Ty wybierasz film, który Ci w danym momencie najbardziej odpowiada i uczestniczysz w ten sposób w procesie czytania naszych kart. Dlatego serdecznie zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, żeby było łatwo powrócić na kanał, żeby można było być cały czas na bieżąco z naszymi spotkaniami. No a teraz już zaczynamy. Oczyszczam energię kart. Wy pomyślcie jeszcze raz, od kogo chcielibyście otrzymać list miłosny. Zobaczymy, co w tym liście będzie. Mamy różne karty, karty do czytania głównego, karty do dopytywania i karty rady. Ok, zakładam swoje czarodziejskie okulary, które są obiektywne, jak widzieliście. I plusy, i minusy <laughs> można przy ich nim zobaczyć. I zaczynamy. Odkładam karty pomocnicze i zobaczmy, co w trawie piszczy. Ok, przekładamy.
I czytamy. List miłosny od tej osoby, energia ogólna. No, od razu będę. Energia ogólna to 5 buław. 5 buław jest to karta rywalizacji, przepychanki. Widzimy tutaj panny świadkowe, które walczą o bukiet panny młodej i taka niby wspólna zabawa, ale jednocześnie taka dość poważna rywalizacja. W związku z czym myślę, że jest to energia takiej przepychanki we własnym gronie, tak bym to nazwała. Taka rywalizacja, ale z taką dozą szpileczki. No ale być może chodzi o to, że masz rywalki <laughs> albo masz rywali. Zobaczmy w takim razie, co mówi list. Witaj, kochanie. Cały czas jestem w ruchu. Myślę o Tobie bardzo, ale też wysyłam do Ciebie cały czas bardzo dobrą energię. Myślę o Tobie i jestem przekonany, że ten list, tak jak i poprzednie, sprawi Ci przyjemność, a mam taką nadzieję, bo przecież już ich wysłałem tak dużo do Ciebie i w każdym jest troszeczkę mojej energii skierowanej, wspaniałej energii, którą do Ciebie ślę, skierowanej właśnie pod Twoim adresem. Wiem, że ostatnio między nami było troszeczkę ciężko. Pokłóciliśmy się, każde z nas wbiło 10 mieczy w plecy po drugiej osoby. No ja to się troszeczkę poczułem faktycznie jak taka laleczka voodoo, w którą nawbijałaś szpileczek, nie powiem. Ale niestety wiem też, że ja nie byłem Ci dłużny, w związku z czym ta energia takiego zranienia, mam nadzieję, że już minie. No i jest to, myślę, że nie tylko było to bolesne, ale wierzę, że było również oczyszczające i że nigdy więcej nam się coś takiego nie zdarzy, bo nie warto przekraczać pewnych granic, bo dalej jest już tylko gorzej. I ten czas, który poświęciłem na poszukiwanie swojej wewnętrznej prawdy i tego, czego ja naprawdę chcę, był bardzo dobry dla mnie. Mam nadzieję, że również dla Ciebie, ponieważ ja wiem, że ta nasza znajomość, mimo tej sytuacji, która się zdarzyła, jest bardzo, bardzo wartościowa I wiem teraz również, że jestem osobą na tyle dojrzałą emocjonalnie i duchowo, że będę wiedział, jak pokierować sobą w tym naszym związku, w tej naszej relacji. I dlatego właśnie chciałbym Ci powiedzieć, że jadę do Ciebie z nową energią, kompletnie nową energią, odrodzoną energią taką zmartwychwstania. Wiem, co się wydarzyło, przeżyłem to naprawdę bardzo, przeżyłam to naprawdę bardzo i nie chcę, żeby coś takiego się nam powtórzyło, w związku z czym ja jestem pełen naprawdę odrodzenia, chęci budowania czegoś od nowa. I wiem też, że kolejne kroki to nie będzie zawsze fruwanie na chmurkach, tylko żmudna praca i jestem do tego gotowy, jestem gotowy do współpracy, do działania, do wykuwania codziennej naszej prawdy, codziennej naszej rzeczywistości i wiem, że każdego dnia można wykuć coś pięknego. Więc weźmy tą szansę. Ja dla Ciebie mam bardzo dużo nowej energii, myśli, słowa. Wszystko to do Ciebie wiozę i wszystko to do Ciebie ślę. Weź to proszę i czekaj na mój kolejny list. To jest list miłosny od tej osoby. Zobaczmy, co powie ciasteczkowy sklepik. Aha, może jeszcze... No dobrze, zobaczmy, co powie ciasteczkowy sklepik. I radę zobaczymy potem. O proszę. Wszechświat jest cierpliwy. Zaczeka, aż będziesz gotów. To może tutaj przy tym pustelniku. Więc jeżeli Ty też jesteś jeszcze na etapie pustelnika, to nie spiesz się. Warto zaczekać, warto poszukać w sobie i wszechświat jest cierpliwy. Zaczeka, aż będziesz gotów. Zobaczmy w takim razie, co nam podpowiedzą karty rady. Magia Ziemi. Magia Ziemi, czyli tak jak tutaj gdzieś było powiedziane, można zejść na ziemię, bo na ziemi również jest bardzo dużo energii, magii i cudów. Uziemienie, kontakt energetyczny z Matką Ziemią daje naprawdę bardzo dużo. W związku z czym skorzystaj z magii Ziemi i w ten sposób poczujesz się gotowy, gotowa. Jeżeli nie teraz, to jeszcze poszukaj troszeczkę tego momentu i wszystko będzie dobrze. A co na to nasz wszechświat? Kluczem do relacji energetycznej ze wszechświatem jest to, ażeby zapomnieć to, co wydaje mi się, że jest mi potrzebne. Jednym słowem, wszechświat nam podpowie, co nam jest potrzebne z tego głębszego punktu widzenia, z głębszego poziomu. A co na to nasz przewodnik duchowy? Zobaczmy, który tutaj nasz przewodnik duchowy się pojawi. Wróżka, przepowiednia. Poczekaj na istotną informację. <clears throat> Przepraszam. Więc być może to jest ta istotna informacja. Już ten list miłosny do Ciebie jedzie lub płynie, leci i zaczekaj na nią cierpliwie, bo tutaj jest dużo dobrej wiadomości, wartościowej wiadomości, informacji, która do Ciebie już jest wysłana i już właśnie jest w powietrzu, już leci. <laughs> Także strzały zostały wysłane. A w jaki sposób w tym czasie sobie pomóc? Pasja. Roznieć swoje życie poprzez uhonorowanie swoich najgłębszych marzeń. Twoje serce Ci podpowie, jeśli chodzi o pasję, o Twoje talenty i to, co jedno łączy z drugim, i w ten sposób będziesz w stanie rozniecić światło swojej duszy i swojego życia. A w takim razie jeszcze zobaczmy, co nam podpowie nasza afirmacja na dziś.
Proszę bardzo. Życie mnie kocha, życie mnie wspiera, życie jest dobre. Cóż dodać? Nic dodać, nic ująć. <laughs> I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.